Witajcie, kochani. Mam na imię Asia i chciałabym podzielić się z wami moim świadectwem tego, jak nasz kochany Bóg Wszechmogący przyszedł do mojego życia trzynastego października dwa tysiące osiemnastego roku i jak odmienił całą moją rzeczywistość, mój świat i całe moje życie. Dzisiaj jestem Bogu bardzo wdzięczna za wszystkie smutki, za wszystkie radości, za wszystkie sukcesy, za wszystkie porażki, za całą drogę mojego życia, bo wiem, że wszystko, co przeżyłam, doprowadziło mnie do tego miejsca, w którym jestem dzisiaj. A dzisiaj dzięki łasce Boga, Jego wielkiemu miłosierdziu jestem dzieckiem Boga żywego. Nigdy nie byłam gorliwą katoliczką, ale wychowałam się w domu katolików. W dzieciństwie chodziłam do kościoła, a jako nastolatka nawet byłam na pieszej pielgrzymce do Częstochowy. Jednak pomimo tego, że nie brałam udziału w rytuałach, w dogmatach tych katolickich, to zawsze wierzyłam, że Bóg jest, że tylko On mógł stworzyć tak piękny świat, naturę, gdzie wszystko jest tak cudownie zharmonizowane ze sobą, nasze ciała tak wspaniale stworzone. Pomimo jednak tego, że wiedziałam, że Bóg jest, to nie znałam Go w ogóle. Nigdy Go nie szukałam, nawet przykazań nie respektowałam. Ale około trzech miesięcy przed trzynastego października dwa tysiące osiemnastego roku, około trzech miesięcy przed tym dniem, zaczęłam rozmawiać z koleżanką o Bogu, o Biblii. Oczywiście nie zgadzałam się z tym wszystkim, o czym mi mówiła. Ja byłam zafascynowana Dalekim Wschodem, miałam już za sobą kilka podróży do Azji. Byłam zainteresowana różnymi religiami, wierzeniami. No i broniłam tych innych religii, buddyzmu, jogi. Ale jednocześnie zaczęłam czuć w sercu ogromne pragnienie poznania prawdy, szukania tej prawdy. Intrygowało mnie to i, i zaczęłam spędzać czas na poszukiwaniu tej prawdy. Najbardziej uderzyło mnie to, kiedy okazało się, że Kościół katolicki zmienił przykazania Boga. Mimo iż niespecjalnie respektowałam wcześniejsze, przekłamane przykazania, to bardzo uderzyłam, uderzył mnie ten fałsz. Dlaczego? Dlaczego zmienili? Jak oni mogli? Jak śmieli to zrobić? Byłam w wielkim szoku. Od tamtej pory zaczęłam każdy dzień poświęcać na szukanie informacji w internecie. Oglądałam różne filmiki, słuchałam kazań, ale tak naprawdę z każdym dniem popadałam w jeszcze większą pustkę, w jeszcze większy zamęt. Nie wiedziałam już, co jest prawdą, a co nie. W pewnym momencie, a była to sobota, właśnie trzynastego października dwa tysiące osiemnastego roku, siedziałam przed swoim laptopem, oglądałam kolejny filmik i czułam już totalną bezsilność. Siedziałam przed tym laptopem i czułam, że zaraz naprawdę zwariuję od tego. Jedna informacja wykluczała drugą. Czułam, że oszaleję. Naprawdę czułam, że postradam zmysły. I nagle poczułam silną potrzebę, aby paść na kolana. Więc odłożyłam laptop i padłam na kolana. Nie pamiętam, ile byłam na tych kolanach, nie pamiętam, co mówiłam. Pamiętam już tylko początek, kiedy powiedziałam: Boże, jeśli Ty jesteś, jeśli Ty w ogóle jesteś, to zabij mnie albo mi pokaż prawdę, bo ja już dłużej tego nie wytrzymam. I nie wiem, ile to wszystko trwało. Ta cała moja histeria, płacz. Przepraszam was bardzo, ale nie nagram tego świadectwa bez łez, więc idę dalej. Ale pamiętam tylko, jak z każdym oddechem, z każdym kolejnym oddechem wielka fala pokoju wchodziła we mnie. Każdy oddech był takim, taką wielką falą pokoju i spokoju. Zaczęłam oddychać spokojnie, uspokajać się i kiedy z powrotem usiadłam do tego laptopa, to był dla mnie szok, bo jeszcze przed chwilą nie wiedziałam, co jest prawdą, a co nie, a, a nagle teraz patrzyłam na te same filmy, na te same informacje i umiałam rozeznać. Ja po prostu wiedziałam. Fałsz, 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 prawda, fałsz, prawda, prawda. Po prostu w jednej chwili tak jakby Bóg otworzył mi oczy i widziałam, umiałam rozeznać, co jest prawdą, a co nie.
W tej chwili też Bóg mnie uzdrowił, wierzę w to z całego serca. Zabrał wiele złych rzeczy z mojego życia. Z dnia na dzień też przestałam przeklinać. I od tamtej pory, a minęły już ponad trzy lata, nie przeklnęłam ani razu. Zaczęłam też naprawiać swoje życie, przepraszać tych, których musiałam przeprosić. Był to też czas, kiedy miałam już wykupiony i w pełni opłacony kolejny wyjazd do Indii. Bilet samolotowy, wizę i te wszystkie inne koszta. Około dwa tygodnie przed wyjazdem odwołałam go. Czułam, że nie mogę tam jechać, że bardzo, ale to bardzo tego nie chcę. No i nie pojechałam, tracąc około osiem tysięcy złotych. Nie rozumiałam tego, skąd we mnie tak ogromna niechęć. Nie rozumieli też tego moi bliscy. Ja nie rozumiałam, co się ze mną dzieje, nie rozumiałam też im te, nie rozumiałam też, jak mam im to wszystko wytłumaczyć. Ale wiedziałam, jedno co wiedziałam, to to, że nie mogę tam jechać, że bardzo tego nie chcę. Dziś już to rozumiem, bo akurat ten wyjazd nie dotyczył podróżowania, poznawania innych kultur, ale wyłącznie jogi, technik oddechowych, ajurwedy, oczyszczania i tak dalej. Bóg wlał w moje serce ogromne pragnienie poznawania Go. Pragnęłam poznawać Boga, ale nadal cały czas spędzałam w internecie, na kazaniach, nawet Biblii nie miałam. Wtedy natychmiast zamówiłam trzy Biblie. Jedną dla siebie, jedną dla moich rodziców, jedną dla mojego brata. Wierzyłam z całego serca, że Bóg pozwoli mi podzielić się z nimi tą, tym świadectwem, co Bóg uczynił w moim życiu i dać im słowo Boga. Pewnego dnia też podczas modlitwy usłyszałam za swoim prawym uchem, usłyszałam prawdziwy głos: czytaj Biblię. I wtedy rzuciłam ten internet i zaczęłam czytać tylko Biblię. A Bóg zaczął wprowadzać mnie w swoją prawdę. Z każdym dniem, z każdym miesiącem, z każdym rokiem. Jestem Mu coraz bardziej wdzięczna za to wszystko, co uczynił w moim życiu. A ten urlop zamiast w Indiach na jodze, to spędziłam w swoim domu, na kanapie, z Biblią w ręce. Kochani, trwajmy przy Bogu, naszym Ojcu. Dziękujmy Mu za wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa, bo tylko Jemu na nas zależy. Tylko On jest naszą nadzieją. Tylko On jest naszą skałą.
Naszą drogą, prawdą i naszym życiem. Niech Was Bóg błogosławi, kochani.